Witamy serdecznie Maurycego Wąsowicza z klubu Squash Pomorze. Maurycy, grałeś teraz mecz yy, i przegrałeś ten mecz. Powiedz mi, z kim?
E, Z Michałem Sienkiewiczem grałem, przegrałem trzy jeden.
Okej, yy, i dlaczego, jak ci się wydaje, dlaczego przegrałeś?
No już w ostatnich setach kondycyjnie padłem, ale też wróciłem po krótkiej przerwie, byłem chory, więc myślę, że to dlatego też tak słabo kondycyjnie było. Ale tak to dobrze mi się grało, długie wymiany graliśmy i no dobry mecz, mi się, mi się jestem zadowolony w miarę z, z siebie.
To jest bardzo ważne, że jesteś zadowolony. Nawet jeżeli się przegrywa mecz, to jest fajne. Przekaz dla juniorów. Yy, Nie ma co się smucić, jak się przegrywa seta, yy, czy mecz nawet, yy, bo to jest też lekcja, nie? Jaką lekcję wziąłeś z tego meczu?
Jaką lekcję wziąłem z tego meczu? Że muszę dropy polepszyć o wiele.
Okej, bardzo dobra analiza. Słuchaj, e, twoim trenerem jest Dominik Kowalski. E, Powiedz mi coś e, na temat e, treningów. Jak ci się wydaje, jaka jest, e, jak, jaką ma siłę Dominik Kowalski? E, Bo jest dobrym trenerem, znamy się. Powiedz mi, jak według ciebie, jaką on ma siłę?
O, po, dużą siłę. Bardzo starannie przeprowadza treningi i stara się, żebym ja to zrozumiał, co, co mam poprawić, a nie żeby on mi to wytłumaczył, tylko że e, sam mam dojść do tego, co mogę polepszyć. No. I myślę, że to jest taka, no, fa- fajna rzecz po prostu, że to bardzo rozwija.
Fajny człowiek Dominik, e, ma, także e, masz szczęście, że trenujesz z Dominikiem. E, Maurycy, jak długo grasz w squasha, jak to się zaczęło, e, twój ranking w Polsce, opowiedz coś o twojej karierze squashowej.
To zacząłem grać w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Stanglu w Gdańsku. No i teraz, no i teraz jestem sto trzydziesty szósty w, w rankingu Open i trzeci w U dziewiętnaście w Polsce. No i pnę się na razie do góry.
Jak długo grasz?
W dwa tysiące dziewiętnastym roku pod koniec w grudniu zacząłem, czyli no w, w tym roku w grudniu będą cztery lata, no.
No to albo masz duży talent, albo Dominik Kowalski dobra robota. Jak myślisz, co to, czy to...
Myślę, że to jest i to, i to. I Dominik Kowalski, i mój talent.
Z jakiegoś sportu się wywodzisz? Bo zacząłeś grać późno.
No wywodzę się z piłki nożnej, w sensie jak byłem młodszy, to grałem w piłkę nożną, potem chwilkę w tenisa, a tak z rok grałem w tenisa i przeszedłem na, na squasha. I no tak, zostaję, zostaję, na razie się nie, nie wybieram nigdzie.
I co, zostajesz w squashu?
Na razie squash, na squasha mam, no, No mam takie no, drive'a do grania, mam taką chęć mocną do grania i na razie zostaję przy squashu.
Masz drive'a, masz drive'a. Twoje plany na przyszłość, powiedz mi, prywatne i squashowe.
No teraz matura mam za miesiąc. Myślę nad wyjazdem do Warszawy na, i tam pewnie też bym squashowo się trochę rozwinął. Bar- no tak.
Gdzie do Warszawy?
Na studia jakie?
No, na studia i ewentualnie w jakim klubie chciałbyś trenować?
E, no to na studia to na Akademię Leona Koźmińskiego, ale na, do jakiego klubu e, squashowego jeszcze nad tym nie myślałem. Ale nad, nad studiami to te, ta, ta uczelnia.
Warszawskie kluby i trenerzy, trzymajcie kciuki, żeby Maurycy zdecydował się na Warszawę, bo to jest dobry materiał na zawodnika. Zresztą to już jest zawodnik. Maurycy, czy jak, na czym polega twój, na czym polega twój geniusz, że tak powiem? Bo w trzy lata być w, w top trzy w, w kategorii U dziewiętnaście to jest niebywały sukces moim zdaniem.
Znaczy mój, mój talent polega, tak? E, no myślę nad tym, że jedna, jedna część to jest po prostu, że ma się do tego takiego właśnie drive'a, że po prostu
Ale z czego to wynika, jak myślisz? Bo ja bardziej...
no myślę, że przede wszystkim z mojego wzrostu, z mojej długości, że mogę robić duże wykroki i ściągać woleja i to na pewno mi pomaga, ale też takie jest coraz większe rozumienie, co się dzieje na korcie i dobieranie mocy piłki do, adekwatnie do danej sytuacji.
Yy, ja myślę, tak myślę sobie teraz, ja, ja cię mało znam, yy, yy, o czymś innym, ale powiedz mi, co robiłeś w wieku między osiem a dwanaście lat?
No, grałem w piłkę nożną wtedy.
No i to jest właśnie odpowiedź, że masz bardzo dobry basic, yy, to jest, grałeś w złotym wieku motoryczności, yy, rozwijałeś swoje cechy motoryczne, dlatego masz teraz taką łatwość.
A, ta, to jest...
Także yy, juniorzy yy, i rodzice, yy, dbajcie o to, żeby dzieci w wieku między osiem a dwanaście, nawet wcześniej, żeby ten złoty wiek motoryczności nie przespać, bo proszę bardzo, Maurycy, po trzech latach jesteś w czołówce Polski. Dobra, twoje, twoje, twoje marzenia.
Moje marzenia? Mistrzostwo Polski junior, seniorów.
Super.
No.
Super. Dobrze, a prywatne?
Prywatne? Mm, no żeby... No w sumie to jest prywatne takie moje. Nie mam w sumie takich, takich... To, no nie mam takich, to takie chyba jedno z największych.
Maurycy, dziękuję ci za twój czas. Mike, dla ciebie teraz, jakbyś chciał kogoś pozdrowić albo podziękować.
Pozdrawiam Squash Pomorze i Marcina Sikorskiego. I moją rodzinę.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję za twój czas.